Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony kottoization i chciałem wam was dzisiaj przywitać w bodajże ósmym odcinku z serii Minecraft dla prosów Survival Games. Yy, I tak, od razu chciałem wam powiedzieć, że yy, bardzo was przepraszam, jeżeli będę trochę mniej mówić, ale jestem straszliwie chory i po prostu nie mogę, yy, nie mogę za dużo mówić. Yy. O, o, o. Dobra. To jest takie śmieszne, że jak napiszę nagrywam, to od razu z pięćdziesiąt osób więcej. Aha, fajnie. Będę się w czwórkę pojedynkował. A, a oni sobie tam stoją. No to ja miałem przewagę od razu. Ja nie mówię, że to by było słabo. Ja... No i spoko. Będzie ogólnie wszystko jak trzeba. No i dobra. O nie, to jest ta arena. Really? Dobra. To przynajmniej tam pójdę, bo jeszcze tutaj nigdy nie byłem. Ale jak widać zmienili dużo, bo tego nie pamiętam. Ja tutaj byłem chyba w trzecim odcinku bodajże. Albo w czwartym, nie wiem, nie pamiętam. Kompletnie wiem, że tutaj nigdy nie wchodziłem. A i chyba nie ma po co. Jeszcze z drugiej strony spróbuję. <clears throat> Nie ma żadnych bloków, nie ma. Dobra. Jeszcze tu. Dobra. Kurczę. A, to mogę niszczyć? Tak. Arbuzy mogę niszczyć, to dobrze. Oni chyba o tym nie wiedzą. Tutaj skrzynek nie ma. Nie ma. Dobra. Może muzykę trochę ściszę, a dźwięki podgłośnię. Dobra. No i tak, jeszcze nikt nie padł. Oczywiście. Tam pójdę na tą górę.
Napiszcie mi w komentarzach, czy lubi... Kurde, nie da się. Napiszcie mi w komentarzach, czy lubicie te odcinki z Might of Magics, Duel of Champions, bo jak dla mnie to jest spoko gra. Widziałem, że też dostałem nawet sporo wyświetleń, bo pięćdziesiąt w jedną dobę, co jest dużym sukcesem, jak na, jak na moje sto dwadzieścia widzów. Yy, no i no i tyle. W zasadzie, no, że po prostu tutaj się to wszystko jakoś rozkręcił mój kanał, bo wiem, że dużo z was bardzo lubi, jak nagrywam z Minecrafta, no ale też mm, mam inne serie, więc chciałbym wam wszystkim jak najlepiej dogodzić. Kurczę. Nie mam pojęcia nawet, dlaczego tu wchodzę. Po prostu robię, jak tego zacząłem iść, to skaczę podświadomie. O! O! Dobra, to ja już się zajdę stąd. <clears throat> Albo raczej zbiegnę dzikim pędem. O, kolejna skrzynka. Mm, Okej. Jak się prezentuje z odległości. A jakbym tak stał, to myślę, że nawet by myśleli, że jestem słaby. <clears throat> Będę ogólnie chodził z tym mieczem, <clears throat> żeby wrogowie myśleli, że jestem słabszy, a jak coś, to sobie zrobię tak i już. Jestem ciekaw, czy tutaj się da zdobyć diamentowy miecz, bo ja nigdy takiego nie miałem na tej mapie, znaczy na tej mapie, na Survival Games ogólnie. <clears throat> Ja już mam chrypkę. O, lol. Co? Jak? Okej. Nigdy tutaj piramidy nie widziałem. Ja dzisiaj na pewno nie będę, wiecie, jutro wrzucę drugi odcinek z Minecrafta, bo ja po prostu jestem dzisiaj taki wykończony, że ja najlepiej jakbym cały dzień w łóżku leżał. Dobra. O! To jest coś, co mi się bardzo przyda. Ale to też. Dobra.
Tu jakieś domki widzę. <clears throat> I żeby od razu mnie, proszę bardzo o to, żebyście mnie nie hejtowali, że a, tylko to taki na kasę, tylko że chory jesteś, a nagrywasz pewnie po to, żeby zarobić. A to nieprawda, bo <clears throat> jak mam być szczery z wami, no to nawet nie zarabiam z YouTube'a. Nie mam włączonej tej opcji po prostu i tyle. Dobra, no to ja już jestem uzbrojony jak trzeba. Tutaj chyba już ktoś był. Hmm. Kurczę. Nie no. <clears throat> Okej. Przynajmniej mam pewność, że tutaj gdzieś niedaleko jakiś przeciwnik może być. Dobra, stąd mogę wyjść. O. Kurczę. Dobra, nie, nie spycha mnie w dół. Bo czasami spycha w dół, jak wiecie, więc wtedy to przyjemne nie jest. Okej. Oni chyba mają sojusz. Tum, tum, tum.
Tam wpadać też nie mam co. Bym tylko obydwie perły wykorzystał. Poczekajcie chwilę. Dobra, wszystko ok. Mam nadzieję, że mi się w ogóle audio nagrywa. Ale powinno. Zaraz sprawdzę to jeszcze. Dobra, nagrywa się wszystko. Zrobię takie małe cięcie na wszelki wypadek. Dobra. No, więc wszystko się nagrywa i idę sobie dalej. Zrobiłem to cięcie, jeżeli jednak tamtą część materiału widzieliście, dlatego że czasami się wyłącza nagrywanie, jak się minimalizuje gry. Nie wiem, w Minecrafcie jeszcze tak nie miałem, ale wolę mieć pewność. Jest. Słoneczko już zachodzi niestety. Ale z tego, co mi się wydaje, tutaj cały czas jest dzień. Dobra, chyba od tej góry w tą stronę. I tam coś jest na górze. Dobra, spawn to ja widzę. Wiecie co, ja się tam chyba wyperłuję na górę. Tylko abym trafił. No i jak się teraz okaże, że tutaj nic nie ma. O, jest. Jest! No, zbroja by mi się jeszcze przydała. O! Dobra, nie zauważyłam, że mam takie buty. I dobra, ej kocie, nie, na razie nie wychodzisz na pole, nagrywam.
Poczekajcie chwilkę. Dobra, już jestem. No. Nie, nie wypuszczę cię. No i super, znowu nie wiem, gdzie jest spawn. Ale za to wiem, gdzie są potworki, a to mi się przyda. Kunia, mówiłem, że już, już że cię, że cię nie wypuszczę. Ja nie mogę. Poczekajcie chwilę. O. No dobra, już jestem przynajmniej teraz ten kod już takich problemów nie będzie sprawiał. Oha. Tam jest ten domek, czyli spawn jest całą tą mańkę. Hmm. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest podpucha, ale i tak pójdę na spawna. Lol, nikt tutaj tego nie wziął. Lol? Wiem, że to może wyłudzanie, ale wtedy częściej dają.
Kurde, ja z tym kiedyś miałem sojusz. Straciłem go. O nie. Dobra, no to myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Ja jestem kottoization. O, ham. Dobra, no to mam nadzieję, że się wam filmik podobał. Subskrybujcie, yy, dawajcie łapki w górę. Nie zapomnijcie dodać tego filmiku do ulubionych. No i cześć!